E, witam, witam e, narodowców, nacjonalistów, ludzi kochających Polskę. Stoimy przed, jak tutaj widać, przed Muzeum Powstania Wielkopolskiego imienia generała, generała, generała Józefa Dowbora Muśnickiego. E, stoimy dlatego, że szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zakończono zwycięskie Powstanie Wielkopolskie. Dlatego my jako, jako Stowarzyszenie Pancerni Poznań i przy okazji i, i, i z współudziałem Stowarzyszenia Marszu Powstania Wielkopolskiego organizujemy y, taką, można powiedzieć, imprezę, y, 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 uroczystość z okazji, z okazji y, zakończenia walk. Także zapraszamy osiemnastego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dwunastej przed muzeum. Rozpoczynamy uroczystości. Będziemy przechodzić do, y, y, niedaleko do y, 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 monumentu Dowbora, generała i na grób generała Dowbora Muśnickiego. Pamiętajcie, jedną bardzo ważna sprawa. Zapraszajcie całe rodziny, znajomych. Wstęp w ten dzień do muzeum jest wolny. Zapraszamy na kawę, na herbatę. Wstęp do muzeum wolny. Dzień bez biletu. Zapraszamy. osiemnasty zero drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dziękuję bardzo. Chwała Wielkiej Polsce.